Cześć moi drodzy, tu Ela z Madery. Słuchajcie, wychylam się i nagrywam z mojego nowego salonu, powiedzmy. Obudziłam się o szóstej dwadzieścia coś. Jeszcze słońce nie wstało, ale jest jasno. Ja sobie tak leżałam na łóżku i, i, i sobie myślałam, co mam dzisiaj zrobić. Znaczy, był taki plan, że się obudziłam, mówię, wcześniej jeszcze jest, położę się spać. Ale zaczęłam sobie myśleć, co jeszcze mam zrobić dzisiaj. I um, w końcu mówię, kurczę, i tak nie mogę zasnąć, stresuję się, więc się wezmę do pracy. Powiem szczerze, nie wiem, nic nie mam specjalnego do przygotowania. Chcę, wczoraj sobie zaplanowałam, żeby te, te maliny, czy, czy jeżyny, te jeżyny sobie pościnać, ale słuchajcie, mam takie ręce poharatane. Wiecie, mam takie, takie ręce poharatane. Tutaj nie widać już, ale no mam bardzo. I nogi też. I mówię, dobra, dam sobie skórze odpocząć dwa, trzy dni i wrócę do nich za kilka dni. No, mam taki plan dzisiaj: kuchnia, balkon i troszkę ogrodu. Zobaczymy, co z tego będzie. No i pierwszy raz wczoraj um, prysznic ciepły był. Od dwóch dni był zimny, a wczoraj był pierwszy raz prysznic ciepły. Nalałam do miski wody, zagotowałam dwa tylko, um, dwa, dwa czajniki wody. I ja i mój syn się wykąpaliśmy. Chory. No to pielenie to mi zajdzie jeszcze z tydzień chyba, jeżeli to mi zajęło tyle. Aż się boję. A patrzę na te, na te jeżyny i są, po prostu są ogromne. Pokażę wam, żebyście widzieli.
Te jeżyny, to wszystko, to, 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 to jeżyny są, które się wspinają aż na drzewa, słuchajcie. Przecież ja rozumiem, że te jeżyny y, mają te kolce, żeby chronić swoje owoce, ale one nawet nie mają owoców. Te jeżyny nawet nie mają owoców, to jest najgorsze. Myślicie, że... Yy, o, tam jeszcze są po drugiej stronie, patrzcie. To, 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 to i to. To też są takie krzaki jeżynowe i one się wspinają i wspinają. A to drzewo całe zjadło, widzicie? Patrzcie, to tutaj drzewo jest. Pokażę wam z daleka. I to czarne, to jeżyny na to weszły. I objadają to drzewko.
Mm. A to to nie wiem, co to za drzewko. Ale musi iść do, do widzenia. Bo jak się zacznie wspinać i muszę wykopać mu korzeń też. No. A tak to ogólnie fajna działeczka. Dobra, moi drodzy, ja już uciekam, przygotowuję się do tego dnia. Mój syn sobie śpi. Powiedziałam, powiedział mi, żebym go obudziła dzisiaj wcześniej, jak będę wstała, bo wczoraj się naprawdę spał do trzynastej, a dzisiaj powiedział, żebym go obudziła o dziesiątej, żeby sobie zjadł śniadanie, a o szesnastej pójdziemy na ten obiad. No, będzie dobry dzień. Będzie fajny dzień na pewno. Ja uciekam przygotować się. Zęby. Tu już mam ubrania roboty, to nie piżama. Wiecie, ja wzięłam z domu takie bluzki, które są do wywalenia, tylko do ściułania. I po prostu będę je, jak tutaj wiecie, kwiatki mnie podrą, czy coś mi tu spadnie, to właśnie takie zbiorę z plamami rzeczy, coś. I to do wywalania, nie będę, nie będę się szczypała, nie, nie będę tego trzymała. Dobra, zmykam, zanim się mój syn obudzi. Tylko jeszcze jestem, wiecie, to padnięta, taka, nie padnięta, ale jestem taka już, uff, jeszcze praca, nie? Powinna sobie zrobić dzień odpoczynku, ale wiecie, na razie od dwóch dni i pół pracuję non stop. I taki jest plan na razie, tak? A potem e, pracujemy dużo, a potem gdzieś jedziemy. Pracujemy, a potem gdzieś jedziemy. Tak sobie zorganizowaliśmy spa- y, plan z moim synem. Dobra, zmykam, idę się myć. Na razie zobaczymy się potem. Cześć. Witam Was teraz z góry, z tarasu. Tak wygląda poranek. A <clears throat> ja wiecie co? Zabiorę się za jednak oczyszczenie tych pajęczyn z tych schodów, bo ich bardzo dużo jest. Także będę się zbierała do e, zbierania tych pajęczyn, dobra?
Moi drodzy, to już skończone. Tu po części. A teraz jak jeszcze nie jest gorąco. Także słuchajcie, teraz zabieram się za to. Mówię, najpierw zabiorę się to, co widzę, żeby mi nie, przeszka- nie przeszkadzało wizualnie. Czyli jak tu jest ta kuchnia zewnętrzna, e, tu są te liście, które zgarnęłam na jedną stronę, podgarnę je pod spód i zajmę się teraz tymi e, Blanko! Hej! Hej. Ty się zawsze cieszysz, tak? Jak kogokolwiek widzisz. O, co tak harczysz, bo ci się podoba to? Tak, tak, Blanko. Oj, czekasz na synka mojego? Ejo! O. Dobra, także ja się zajmę tymi tutaj kwiatkami. To poobcinam, bo tutaj znowu widzę, że znowu to resztą plącza e, z tymi, widzicie, kolcami. Już moje ręce się cieszą. Tak, tak, bebe, tak. O, jaki jesteś fajny. Patrz, jaki on jest fajniusi. Piękny jesteś. Piękny. A tak, coś masz w oczku. Dobra, ja się zabieram te, za te krzaki. Tutaj na górze poobcinam to. Tam się wes, w, wpnę na górę i będę to zbierała. Wiecie co, co chwilę te liście się ruszają i te y, konary drzew obijają się o tą górną część i mam wrażenie, że tutaj ktoś chodzi. Więc dzisiaj też się zajmę tym, bo na tym mogę wejść na, na to, pourywam suche liście. O, tu pajęczyny jeszcze nie sprzątnęłam jeszcze. Dobra, wszystko w swoim czasie, nie wszystko w jednym. Dobra, zabieram się za to. Moi drodzy, słuchajcie, jak macie jeżyny w domu, to natychmiast, natychmiast je wyplęcie. Patrzcie, jakie grube korzenie. O, jeszcze tutaj rękawiczkę je. Patrzcie w ogóle, jakie, jakie grubaśne. To jest takie grube i takie niebezpieczne. To się wszędzie, wszędzie pnie. Wszędzie. Patrzcie, to jeszcze jest cienkie. Tutaj chyba matka jest. Czy gdzie jest korzeń jego? W każdym razie potem znajdę. Ale patrzcie, jakie to jest grube. Patrzcie, jaka gruba. Wyplęcie. Uważnie, uważnie, poważnie, poważnie. Nie ma po co tego trzymać. I tak zanim się najecie tych jeżyn, i tak się zanim najecie tych jeżyn. Uważaj, Blanko, bo to jest... Y...
Tak, przyszedłeś pomóc pani. Tak, żeby mnie chce wesprzeć. Słuchajcie, zanim to zjecie, to zdążycie stracić apetyt, bo tak was będą bolały ręce. Tak i tak się zbiera dwa, trzy kawałki. O, łóżko cię boli, tak? Tu. Okej. No mój, mój, mój syn uwielbia tego pieska. Tak, jesteś taki słodziaśny. Dobra, ja uciekam dalej, żeby to robić. Już trochę na te goniłam. Widzicie? Plecy mnie bolą tego zginiania się od kilku dni. Właściwie to dwóch. Fajnie, już trochę się przez, przerzedziło, ale słuchajcie, te jeżyny, nie sadźcie jeżyn, a jak macie natychmiast ten resin, czyli korzenie wy, wyciągajcie. Okropnie to się rozrasta, okropnie. Dobra, idę dalej. Do zobaczenia. Wiecie, moi drodzy, co jest najśmieszniejsze? Najśmieszniejsze jest to, że mówicie tak, a po tych jeżynach jestem zmęczona, wezmę sobie coś łatwe, łatwego do zrobienia. Taki tutaj mały kawałek jest, potem coś innego posprzątam w kuchni. I patrzcie, co ja teraz robię. Mówię, miało być lżejsze, lżejsza praca, tak, żebym się zregenerowała. I jakoś mi nie idzie. Mówię, albo chyba jutro sobie zrobię totalnie, totalnie przerwę na ten jeden dzień. Bo jak się wezmę za krzaki, to się tak właśnie skończy. Krzaków co, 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 nie, co nie miara. I znowu rosną.
Znowu rosną te jeżyny. Patrzcie, w ogóle jest okropne, że mam takie puchate nogi, mam takie grube, takie grube, yy, te, yy, tutaj, Boże, łodygi. Mówię, o, dzisiaj będzie na spokojnie. Ten kawałeczek. Mhm. Tylko ten kawałeczek się nie ciągnie. ciągnie. O, nie kończy miał być. W ogóle wiecie co? Te, te plącza, co rosną, trzeba na nie uważać, ponieważ z nich potem, widzicie, taki sok wydobywa się. Jak on wam dotknie skóry, to potem będzie was to parzyło. Mój syn powiedział, mamo, uważaj, bo jak cię będzie dotknęło, to będzie cię parzyło. No i tutaj mi skapło kiedyś, znaczy kiedyś, dwa dni temu. I mój syn mówi, idź, idź, idź umyj to. A ja mówię, dobra, nie. I on mówi, tak, no bo ja, e, wujek mi powiedział i widział te na, na, na Discovery Channel, że jak takie są, to jest jak kaktus, zacznie cię piec, potem cię będzie swędziało. Nie wierzyłam. Minęło pół godziny i zaczęło mnie, słuchajcie, piec. Więc poszłam się umyć i mi przeszło natychmiast. No, przekonałam się na własnej skórze. Były to takie wielkie jaszczurki. Takie jaszczurki są, słuchajcie. Ja się nie boję, się bardziej boją niż ja. No, chciałam tylko powiedzieć właśnie o tym, że dzisiaj miał być na spokojnie. Wyszło, jak widzicie. I drugie co? Yy, znowu moje ręce przypominają, jakby się po prostu pokłuła. Um, pokłuła. A czym się pokłułam? Pokłułam się malinami. Mówię wam, jak macie maliny, au, to, to po prostu wyplęcie je. One są, jest jak topinamber i jak y, bambus. Jak się rozwalą wszystko, to jeszcze wiecie, ciężko to, ciężko to się, o, i po, chodzi się po tym, to ci potem w nogę wchodzi. Uważajcie. No chyba że lubicie, tak? Ja jeżyny lubię jeść. Jakoś takie nie są, to nie są maliny, to są jeżyny, bo są te, te czarne. Dobra, ja idę dalej. Tylko to, ten kawałek, tamten i będzie koniec. Mój mąż, ej, mój mąż, mój syn się obudził, powiedział, mamo, ja chcę robić z tobą razem zrobić. Także ja się rozłączam i będziemy razem robili. Na razie!
Słuchajcie, tylko to skończę jeszcze i to będzie finish na dzisiaj. Oh my god. Ja myślałam, że jest osiemnasta, dziewiętnasta, że jest już bardzo późno, bo jestem wyczerpana. Okazało się, że jest szesnasta, prawie siedemnasta. Oh my god. Zobacz, zaczęłam o siódmej trzydzieści pracę i teraz non stop pracuję, słuchajcie. Jedyne co zjadłam, to co jadłam, czekaj. E, poważnie, od rana nawet nic nie zjadłam. Teraz mój syn sobie zrobił e, takie, wiesz co, e, zupkę chińską, tak na szybko, bo mówi, że jestem głodny. I... A ja sobie nic nie jadłam od rana, no. Mówiłam, koło nas jest taka restauracja. Pójdziemy do tej restauracji dzisiaj. Z samochodu mi się nie chce brać. Mm. A ma bardzo dobre opinie. Więc ocenimy razem. Teraz chociaż idzie z przyjemnością, bo już ciepła woda, znaczy może nie ciepła woda w kranie, ale mogę wyprasznić, yy, wykąpać się w czystej wodzie. Ja robię wideo, w ciepłej wodzie mogę się wykąpać, więc taki plus. No i na szczęście to się skończyło już. Patrzcie, dzisiaj jeszcze, jeszcze bardziej mam poharatane ręce. Ja nie rozumiem. Masakra. Masakra. A, a nie wiem, nie chyba w ogóle istniały rękawiczki takie wysokie? A to było jeszcze bardziej chyba denerwujące, nie? Że, żeby cię te, te igły wpinały w te ubrania. W sensie tutaj, widzicie? Tutaj mi podarły rękawiczki te, te kolce. I teraz, i, i gdyby mi wchodziły tutaj aż dotąd, to by, wiesz, musiała się co chwila zatrzymywać z pracą, nie? A ja po prostu idę jak burza. Jeden dzień, jedna misja. Mówię sobie dzisiaj, jeszcze raz się powtarzam, na spokojnie dzisiaj, bo się wczoraj po tych, po tych y, kolcach, e, wiecie, miałam podarte ręce. Mówię, trochę się zregeneruje skóra. A mówię, zawsze sobie ten mały kawałek na początku, co wam pokazałam. No i co? To jest tak, wiecie co, to jest tak jak z, z porządkiem w domu. Au. Zaczyna się od kuchni, czy tam od łazienki, a potem tu jeszcze coś, tam jest coś i tam jeszcze coś. I tak właśnie ja też mam tutaj. Miałam tylko wziąć tamten kawałek łazienka i kuchnię miałam zrobić. Kuchni nawet nie ruszyłam. Nawet nie ruszyłam.
Już sobie nic nie obiecuję, słuchajcie. Już nie mówię, jaki mam plan, bo i tak będzie z boku. Dobra. Oh my god, finish na dziś. To już jutro. Dobra. Ostatnia. Po drugi. Końcóweczka. To do śmieci. O, plecy mnie bolą. Ręce mnie bolą. A wiesz, dzisiaj wziąłem krem Biafin, taki, taki, leka-, taki krem leczniczy na oparzenia i na rany. Dobra, zabieram wam, poka-, pokażę was, pokażę wam, jak ja to wywalam. Tak to wygląda. Tutaj mam przejście. Biorę moje krzoki. Zrzucam to tam. To chyba ze trzy metry mam, mój syn powiedział. Ta kolumna. Nie mam siły. Słuchajcie, tak wygląda ta kolumna z, z taki, taki piękny widok. Tu są te rzeczy, a to już opielone wszystko. Tu już mamy ten śmietnik. Wszystko w takim stanie, ale to nie szkodzi. Tutaj wszystko było cyk, cyk, cyk. I to wszystko roz... Ople, o, jak się mówi? Opielone? Ale opielone. A to jest ta kolumna. Rozłączam się i widzimy się za chwilę. Jak widzicie pokój, jeszcze na koniec pokażę Wam, co zrobiłam rano, jak mój syn spał. Umyłam to, to normalnie do łazienki, a ja sobie zrobiłam z tego taką mini kuchnię na suche produkty. No, dobra, to Was żegnam. Idę się prysznicować i widzimy się na kolacji. Dobra, moi, moi drodzy, ja wychodzę z domu. Niech się włosy same suszą. Już mi się nie chciało, ale wiecie co, tak mi trochę zimno, jakby mnie y, słońce przypiekło, ale nie czuję się, jakbym była, wiecie, skóra przypieczona. Ale patrzcie to jeszcze. Jaka chmura tam na górze. Widzicie?
Tutaj? W ogóle patrzcie moje ręce. To w słońcu to źle wygląda. Właśnie, patrzcie, jakie są poharatane. Jakieś takie bąble powychodziły. E, druga. Kurczę, zimno mi. Widzicie? Jakie poharatane? Jakieś bąble. Nogi nie lepiej. No nie wiem, jak tam pokazać wam nogi. Poczekajcie. Patrzcie nogi. Tutaj. W ogóle jak się śmiesznie opaliłam. Patrzcie. Położyłam sobie krem dzisiaj. I tak mam taką linię tutaj. Myślałam, że to jest brud. Troszeczkę zeszło, ale jeszcze zostało. Dobra, mój syn miał zamknąć drzwi i przyjść. Jeszcze go nie ma. Jak to się włosy suszą. Powiem szczerze, że jestem z siebie zadowolona. I już patrzyłam teraz, jak wychodziłam z domu, czy jak będę robiła ogród, to ten, też będę miała te jeżyny. Na szczęście nie. Patrzcie sobie na piękny widok. Dobra, yy, mój syn dobiegł. Idziemy do restauracji. Pokażę wam, co zamówiłam i czy było dobre. Na razie. Jestem zawiedziona, słuchajcie. Po ciężkim dniu pracy nie będzie nagrody, ponieważ w poniedziałki restauracja jest zamknięta. Eee, I teraz zastanawiam się nad inną restauracją, żeby zjeść, zjeść takie szaszłyki. A to mają bardzo dobre podobno i chciałam tutaj zjeść. Czy jechać po Pizzę Hut. Też mam ochotę na Pizzę Hut. No ale wiecie, to nie jest taki, taka, taki darunek. Nie, nie czuję się na Pizzę Hut. A też mi nie chce jechać się tak daleko. Nie wiem. Wsiadę do samochodu. Och, bo mnie jest trochę chłodno. A! O, szajse. Jak się kurzy z, z gór, ludzie tam mieszkają, to wszystko to chmura jest w tej dziurze. Dobra, szukam, szukam restauracji i się odezwę potem. Jak nie, to skończymy z pizzą Hut.
Taki, słuchajcie, widok z centrum komercjalnego. Niestety sklepy były zamknięte, restauracja, tak się nastawiłam. Jutro pójdziemy. Poszłam do sklepu ogrodniczego, żeby kupić sobie sekatory na te gałęzie, żebym nie musiała sobie tutaj ręki ciąć. A sobie zaraz poglądam i szuf, szpa, szf, no, szuf, sz, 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 no, szufla? Szpadel? Szpadel to jest szpadel, a to jest szufla. Dobra, i też będę wybierała i patrzyłam na rękawiczki oczywiście, ale nie, nie za siedem euro, dwanaście. Dobra, tak to wszystko wygląda. Ogrodniczy. Idziemy dalej. Dobra, wybierałam, wybierałam, wybrałam w tym sklepie ogrodniczym, czy w sensie to jest takie z ogrodem wszystko. I tutaj mam mój asortyment. A po rękawiczki idę do supermarketu. Dobra, to widzimy się za chwilę. Dobra, misja wykonana. Mam tutaj już swój szpadel i sekator. A w sklepie, który byłam, to jest Max Mat. Taki jest widok za oknem. I jak chcecie szukać czegoś do ogrodu, to jest na Maderze, wpiszcie sobie w, mm, hipermarket, nie wiem jak się nazywa, zapomniałam, ale wpiszcie sobie Fnac Funchal i Wam wyskoczy ten supermarket, hipermarket, no ten, to centrum komercjalne i w tym na minus dwa jest Max Mat, tak? Max Mat. To jest do ogrodu. Także ja będę miała już niepoharatane e, ręce. Idę jeść pizzę. Kurczę, na którym na było zero, restauracja na pierwszym piętrze. Idę jeść e, pizzę z moim synem. A wy sobie poglądajcie widok, bo to jeszcze dojadę. Więc e, oczywiście miałam ochotę na coś innego, nie na pizzę. No tak. Mm, jutro będą broszety. Dobra, idę na górę, pan jest w windzie i do zobaczenia. Zamówiłam pizzę. Kosztowała mnie dwadzieścia osiem euro. dwadzieścia osiem euro i jestem niezadowolona, bo jest jakaś taka mała. Pan pokazywał, że jest większa. Mm, także czuję się oszukana. Już Pizza Hut to nie będę kupowała, bo we Francji za trzydzieści dwa macie trzy pizze, y, y, drinka. Nie, nie, nie. dwadzieścia osiem, patrzcie. Za pizzę. Bez napoju. O. Już wolałam tego burgera jest tutaj. Dobra. Ja już się z wami pożegnam stąd, ponieważ yy, jest... Zaczął się dobrze dzień. Kontynuacja była ciężka, a skończył się bardzo źle. Czegoś innego się spodziewałam. Dobra. Ja idę, idę jeść. Do widzenia. Widzimy się już w kolejnym filmie z moimi perypetiami z Madery. Na razie, cześć!
With a Y, yeah. Put 嘲笑，一个人洗澡，一个人睡觉。